Dzień doberek. Witam wszystkich. Zelgros, ale nie wiem, czy to jest tutaj wjazd, czy gdzieś od drugiej strony. Nie no, tutaj nie. Trzeba jechać od drugiej strony. Pierwsza firma dzisiaj. Pierwsza z czterech. Byłem tutaj już chyba raz, jak się nie mylę. Wyjazd dzisiaj późno, bo chyba było za dwadzieścia dziewiąta. Nie ma jak się wpierdolić pod auto, kurwa, i się cieszyć. No, fajnie, kurde. Widzę, że będzie tu ciężko sobie nawrócić. Pierwsze co, to trzeba będzie się zameldować. Nawrócić to tu nie ma szans, widzę. Taka sytuacja. Będę musiał pewnie czekać. <clears throat> Ile w ogóle palet jest tutaj? czternaście. Trzeba wziąć papiery, te, które tutaj idą, i się zameldować. Gość mówi dwa albo trzy, jak będzie wolne. Dobra, tylko że muszę tu jakoś się spróbować nawrócić, obrócić. Ciężko tu będzie, kurczę. Może tutaj spróbuję jakoś. W ten sposób. Jedyne wyjście. Troszkę tak. Troszkę tak i Nie chce mi się całkiem stąd wyjeżdżać. Hmm. Kurczę, będzie ciężko. Będzie tu ciężko, panie. Jeszcze troszkę inaczej. Dobra. Teraz mogę czekać tu. A któryś z nich będzie wyjeżdżał, to ja sobie cofnę tam. Mm. Dobra. Wyładować. Teraz lecimy do Globusa Wiesbaden i dojeżdżamy do tego zjebanego Globusa. A stąd trzeba się i zameldować, bo będzie znowu pipę dar, kurwa, dureń. Trochę musiałem poczekać, niestety. Troszkę musiałem poczekać.
Muszę zobaczyć, czy nie trzeba obniżyć naczepy. Odjazd do następnej firmy. Nie wiem, czy na pewno to jest tam, gdzie myślę, ale jeśli tak, to koło takiego domu wąski wjazd. I stamtąd jest rzut beretem do Ekotery. I stamtąd jest rzut beretem do Ekotery. Muszę jechać na rondo, kurde, i dopiero na rondzie się zawinąć, bo tu nie można w lewo. A wiem, że tam dalej jest rondo. Tam się zawinę. Ale brzydki ten Mercedes, kurde, powiem szczerze. Brzydal straszny. Nie wiem, jak się komuś takie auto może podobać, ale trzeba mieć <laughs> inny gust. Inny gust trzeba mieć.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Finito. sto osiemdziesiąt sześć kilometrów przejechane dzisiaj. Trzeba to wpisać na kwitek. Gdzie ten kwitek? Aj, panie. Kwitek jest tu.
Dzisiaj do szesnastej sto osiemdziesiąt sześć. A na koniec przy powrocie na chatę jeszcze taka ciekawostka. Najprawdopodobniej od przyszłego roku producenci samochodów osobowych będą musieli je wyposażyć obowiązkowo w kamerę. Uwaga! Ale nie taką, jaka jest potrzebna do tego, aby rejestrować zdarzenia na drodze, a taką, która jest skierowana na twarz kierowcy. Bez tego nie da się uruchomić samochodu. No i pytanie, po co komu nagrywany kierowca? To ma być też przez online. To nie tak, że ktoś sobie jakimś programem wyłączy, bo to nic nie da. Bardzo ciekawe, że ktoś na bieżąco będzie sobie mógł patrzeć w kamerkę, kto siedzi w danym samochodzie i komu i na co to potrzebne. Kolejny krok w stronę inwigilowania. Pytanie, czy następnym krokiem nie będzie później kamera w domu. Bardzo ciekawe. Bardzo, bardzo ciekawe. No niestety. Jest też raport A D A C i moją uwagę nie tyle zwróciło to, że odpowiednie marki są najmniej awaryjnymi, a to, jakie auto jest najbardziej awaryjne. I to jest to, co sami właściciele wzywają A D A C najczęściej do usterek. I uwaga, jest to Tesla trzy, która jest gorsza nawet od Daci Logan, która jest tuż przed nią. <laughs> Także elektryki się nie psują. Z cyklu elektryki się nie psują. Tak to wygląda, jeśli chodzi o elektryki. A w temacie kamerki skierowanej na twarz kierowcy, no jeszcze ma być czarna skrzynka w samochodach. Bardzo, bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe. To, co się dzieje na całym świecie, ale to, co się dzieje w Unii Europejskiej, to już przechodzi ludzkie pojęcie. To by było na tyle. Do następnego.